Manko widzowie! O, czekajcie. Widzowie, za niedługo otwieramy koło i ciekawe. Ej, porysuję sobie na nim. Ciekawe, jak mi wyjdzie. O, o, o. O, o, o. Noga, noga.
Siemanko, widzowie, dzisiaj będziemy grać Stumble Guys.
Noga. O, o.
Właśnie za 8 będą koło.
Tak będzie wyglądało. Chodź, chodź. O, o. Dobra, dobra, dobra. O nie, coś popsułem, o.
Za 7 minutek.
Teraz za niedługo będzie koło, widzowie.
Dajcie chociaż 10 tysięcy subskrypcji, łapkę w górę i dzwoneczek na niebiesko.
Potem odcinkiem zostawcie 10 tysięcy łapek w górę i chociaż jedną subskrypcję, no proszę widzowie, no proszę.
Lecimy tu.
A poza tym Danielowi wróciły subskrypcje.
Takie schodzi. Widzicie, takie schodzi.
243. Znowu.
Ej, bo chodź. Jaki był kod?
Abra.
Czekaj, wpiszmy ten kod. Bo mi się wyłączył ten kod.
A, B, R, A.
Nie wiem, jak się to pisze.
A, B, R, A. Abra. Takie łatwe słowo, a ty nawet nie wiesz, jak to się pisze. XD. Dobra, koło.
Nie wiem, nie chodźcie.
O, widzowie, nie chcę ścigać na koło.
Dobra. Idziemy tutaj.
Czemu nie mówicie?
9.
Okej, dobra. Widzowie, czekajcie, zaraz. Widzowie, ja sobie na razie porysuję.
Porysujemy sobie coś.
Jo, patrzcie. Ciu, ciu.
Rysuję mojego brata.
Co? Okej, co?
Jest cały biały.
Co?
Chodź tu, Kacper.
Dobra, idę. Co?
To jest mój brat od dzisiaj.
Aha. A ja ulepszam skina w Stumble Guys.
Ja też ulepszę.
Ja mam to.
O, rysuję.
Dobra. Najlepszy skin na świecie. Nikogo nie przebije. Najlepszy skin na świecie.
Nie, chyba.
Nikogo nie przebije. Dobra. Teraz czerwony.
Ej, ulepszyłem skina, patrz.
Dobra, o.
Patrz, czekaj. Patrz.
A patrz to, ej, chodź do mnie.
Ulepszyłem skinka.
Ej, chodź do mnie, patrz, jak ja ulepszam.
Teraz jest ulepszony. Czekajcie, teraz. Widzicie, ulepszony.
Nie?
Dobra.
O. Daniel, ja też ulepszam skina.
O, dorysuję na te coś tu.
Oczko. Oczko. I gotowy. Gotowy szkieleton. O.
I 0 złotych.
Czekajcie. Dobra, widzowie.
I tu.
Takiego fajnego skina mam.
I powinno być 0 wszędzie. Za free musi być. Wszystko musi być, widzowie, za free. Dobra, tak będzie najfajniej.
Takiego skina. Chcecie mieć takiego skina, widzowie?
Teraz sobie zmienimy skinka i będziemy zaczynać.
To dajcie subika z dzwoneczkiem. Będziecie mieli większe szczęście, widzowie.
I tutaj sobie zmienię.
Tak, takiego skina. Będzie miał takie stopy. Będzie miał takie rączki.
Dobra, gramy.
Takie, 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 takie. I patrzcie, widzowie, tutaj. Za niedługo będzie to koło. Za tyle minut. Wiecie? Za tyle, nie wiem za ile minut, ale tutaj pokazuję, która jest minuta. Właśnie tak. A tutaj pokazuję oko, tutaj pokazuję oko, tutaj pokazuję oko. Tutaj pokazuję wszystko. O, zrobiłem zdjęcie. O, fajne zdjęcie. Dobra, widzowie. Koło? Jeszcze nie? Naprawdę? To widzimy się, widzowie, jak będzie koło. Dobra, widzowie. Koło za 3, 2, 1. I za darmo otwieramy. Co mi się trafi?
I...
I? I? I?
Nie, nie udało się.
I?
Prawie, widzowie, prawie mi się trafił.
I? Kurczaczek!
Prawie mi się trafił ten prądowy skinek.
Tak.
Widzowie.
Jakby były trady w Stumble Guys, to byś mi dał tego? Za tego diabełka. Za tego demona byś mi dał tego?
Ale on ma demona.
Daniel?
Czerwonego.
Ale nie czerwonego. Tego diamentowego.
Bo Kacper go ma. Pamiętaj, jak go wylosował to u nas?
Ja bym ci go nie dał.
Ja bym
Bo on jest bardziej rzadki.
Który?
Reklama.
Ten piorunowy jest rzadki, jak nie wiem.
A Daniel, a ty byś się wymienił tego...
Ja by się wymieniłem.
Ja w ogóle nie mam za free nic.
Czekajcie, widzowie, bo koło. Dobra, widzowie, koło jest. Kręcimy tym kołem, co się trafi i. Klejnoty! To pa, widzowie, ten odcinek chodził o kole, to pa! Pa!